Hej, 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 witam, cześć i czołem, jestem Matcraft i to jest już czwarty? Piąty w sumie, tak, piąty? Albo czwarty? Odcinek z Na skraju podróży. Naszej serii hardcore, na której, no, szukam miejsca na bazę, budujemy ją i jak baza jest już gotowa, idziemy dalej w podróż. Dokładnie tak. No, pewnie nie pamiętam, który to jest odcinek, czy czwarty, czy piąty. A mniej ważne, to nie mało ważne. Bardziej ważne jest, co będziemy teraz robić, znaczy w tym odcinku. Otóż tak, e, w poprzednim odcinku ja sobie właśnie budowałem tą e, domek, znaczy no, budowałem go poza i go właśnie potem dokończałem. A w moim domku zmieniło się to, że tu mam taki jakby, nie wiem, kanapę. Mogę sobie patrzeć, o właśnie zmrok zapada. E, przyniosłem skrzynki i łóżko tutaj na górę, tutaj mam łóżko, to jest zrobiłem taki dzbanek, bo zobaczyłem, że można. Posadziłem sobie tutaj, znaczy na górze dałem doniczkę, bo zauważyłem, że też można. To jest zwykła minecrafta doniczka na górze, tu jest dzban, to jest jeden kwiatka, to jest jakaś mała skrzynka na narzędzia i tutaj przyniosłem magazyn. Tak, tak to właśnie wygląda. A tutaj mam taki stolik z tym. Zbudowaliśmy na przykład tutaj tą taką farmę. Może nie jest jakaś bardzo wydajna, ale też pomaga. Dalej korzystam tam z moich bambusów. O tutaj o. Problem jest taki, że tutaj no, postawiłem sobie tak prowizoryczną farmę. Mam tutaj jakąś, nie wiem, trochę pszenicy, trochę marchewek, trochę buraków, trochę tego e, arbuzów. Nie ananasów, chciałem powiedzieć ananasów, ale to są arbuzy. Ale potrzebuję czegoś takiego, no, większego i bardziej wydajniejszego. Dlatego dzisiaj będziemy budować sobie farmę, farmę właśnie, tak? E, ale właśnie gdzie? Tutaj właśnie zrobiłem taką dróżkę. O, e, to tak sobie idzie, idzie. To jest, zrobiłem taki, dalej pociągnąłem tą rzekę. Bo to jest wcześniej właśnie była tam taki dziura w ziemi. Tutaj właśnie zrobiłem, zapełniłem to wodą, teraz tutaj, tutaj to prowadzę. I tutaj będą takie jakby wodociągi, nie wiem jak to nazwać. Na razie je buduję, więc mech. To jest jakaś ścieżka. Będzie tutaj tak sobie prowadzić. Jeszcze muszę ją dokończyć. A ona będzie prowadzi tutaj. Potem będzie tak tutaj do góry prowadziła. No i ta ścieżka będzie prowadziła na tą właśnie drugą część wyspy. I właśnie tutaj na tej części wyspy będę chciał sobie zrobić farmę. Ale po co mi farma, bo i tak mam <laughs> dużo jedzenia. Jeszcze trochę tych zupek i jeszcze mogę sobie przejść grzyby. Otóż ja potrzebuję farmy, dlatego że... Otóż ma, miałem taki, mam taki, mam taki jeden pomysł. E, no bo, ja zaraz pokażę. Tutaj jest tak szczęśliwie pusto. Mimo że to są właśnie te całe pole grzybowe, ale no, mało to rzeczy. Dlatego postanowiłem, że tutaj chcę zrobić po prostu taki, można powiedzieć, taki las z no, dużych grzybów. Tylko do tego potrzebuję straszliwie dużo mączki kostnej. A najłatwiej wymieć mączkę kostną to właśnie przy pomocy tych e, kompostowników. No to będę miał dużo tych, będę miał dużo nasionek, będę miał dużo do mojego jedzenia. Wszystko znaczy wleci tutaj.
Tak to. E, I po prostu będę miał dużo mączki kostnej. I wtedy będę mógł właśnie sobie zrobić taki fajny lasek grzybowy. Ale też potrzebnym jest, bo chciałbym właśnie wziąć i rozmnożyć te krówki. Na razie to jest tylko ta jedna, ale tam po drugiej stronie jest ich o wiele więcej. Bo potem też sobie właśnie zrobimy, może na tym odcinku, sobie zrobimy tego. E, jakąś, nie wiem, jak to się nazywać, farmę? Jak się nazywa to miejsce, gdzie jakby się krowy trzyma? Nie pamiętam. Po prostu się zbuduje coś takiego właśnie, jest więcej tych krówek. Po prostu mieć ich jeszcze więcej, jeszcze więcej. Bardziej bym chciał na czerwone grzyby, bo na podłodze same brązowe grzyby. Nie wiem czemu. Nie ma tu żadnych czerwonych już ich dużych, a taki właśnie był sposób na zbieranie tych czerwonych. Więc tak, dzisiaj będziemy budować sobie farmę. Hmm, czy coś jeszcze? No się okaże, zależy jak długo mi to zajmie. Bo tak szczerze mówiąc nie mam żadnego, nie mam takiego zbytnio pomysłu, co mogę zbudować. Znaczy, coś tam mam. W skrócie ja bym chciał tutaj to wziąć, no ale musiałbym to skopać. I zrobić takie poziomowe, nie wiem, tak nazwę, takimi schodkami. Może trochę tak to wyjaśnię te, e, tym koblem. W skrócie powiedzmy, że tutaj to jest jakby najniższy ten e, poziom i on będzie, nie wiem, na przykład gdzieś tutaj. Potem będzie tutaj ten poziom, tutaj, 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 tu, tutaj, o. I tutaj będzie taki najwyższy poziom. Coś takiego i to będzie tak schodkami schodziło. To będzie oczywiście większe, ale coś tego typu chciałbym zrobić. Właśnie po to sobie zebrałem, no, trzy staki drewna, trzy staki tego. Mam tutaj e, tylko e, jeden stak e, schodków i zwykłego bruku, ale mam go pełno w skrzynkach w domu, więc po prostu wezmę i przyniosę. Nie wiem właśnie, będzie to będę budować. Właśnie myślałem, że właśnie takie obramówki z tego zrobić właśnie z drewna albo tego, albo tego. O, wiecie co, ja zbuduję to tutaj. No, powiedzmy, że pierwszy kwadrat będzie powiedzmy tutaj. Tylko może jakby trochę zrobię niżej. I to jakby taki mini wodospadzik będzie, bo tutaj powiedzmy jaka rzeka płyna. Dobra, a więc tak, to będzie ten i to będzie powiedzmy takiej wielkości. Okay. Dobra, tak mniej więcej będzie wyglądać pierwszy taki właśnie kwadrat. Okay.
I tak wygląda drugie piętro.
Tak wygląda po drugiej stronie. Tutaj na środku będę miał taką platformę, na której będę miał, nie wiem, jakiś taki magazyn, domek, w którym będę zbierał te wszystkie kropy. Dobra, tak wygląda kolejne pięterko. E, przez to, że nie mam więcej miejsca do iścia w dół, więc po prostu będę resztę pięter robił na tej, na, na tej wysokości po prostu. Dobra, tak to wygląda z drugiej strony. Dobra, tak to wygląda, no, już prawie ostatnie. Jeszcze zostało dwa. Tak to wygląda po drugiej stronie. I na ostatnie nie mam bambusa, zaraz zbiorę. Dobra, i póki co to tak wygląda. Jeszcze tylko muszę przeciągnąć wszystkie te ściany w dół. Może też nie wygląda tak bardzo, jak to chciałem, żeby wyglądało. Ale powoli idziemy w tą stronę. Hmm. Jeszcze tylko okorować wszystko. No, wygląda powoli lepiej. Jeszcze będę musiał tutaj zrobić takie schodki, tak jak tu tam zrobiłem. I zaraz zrobimy, znaczy zaraz zobaczymy, jak będzie tu woda płynęła. W skrócie to będę chciał zrobić nie jakieś jeziorko, to będzie taka rzeczka. I tutaj będzie płynęła woda. Hmm. Dobra, poprowadziłem ścieżki i cóż, trzeba będzie rozlać wodę. Dobra, póki co to tak wygląda zapełnione wodą. Jeszcze tutaj trochę to pozmieniam, na przykład zamienię to na te e, kafelki, o tak. Tutaj na dole chciałbym, żeby właśnie tutaj płynęła sobie woda. To jeszcze tutaj zasłonię. A to potem. Hmm. Tutaj chcę, żeby to i to zarosło, więc na razie dodaję. Potem wszystko zamienię to sobie na farmlandy. Poświetlam to jakoś. Może nie zwykłymi pochodniami, tylko tymi. E, myślałem albo nad tym, nad e, dyniami świecącymi, albo nad po prostu lampionami. Kto wie. Potem gdzieś tutaj zrobię takie wyjście, żeby ta rzeka dalej płynęła tam w, dalej wzdłuż.
A no cóż, yy, tak na razie wygląda nasza farma. Na pewno yy, jak ją dokończę, to wam pokażę. Hmm. Bo ja, znaczy dobra, może to mnie, znaczy dobra, tak, to nie jest jakiś długi odcinek. No ale ja go nagram już trochę. I to nie jest jednak mała rzecz. To jednak coś się, co przyda się potem. Znaczy to jest coś, co się po prostu przyda potem. Dlatego tak to robię. No i cóż. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i pa. Do następnego. Kiedy wam już pokażę, jak to będzie wyglądać. A może w następnym odcinku sobie zbudujemy tą dla krów, albo tutaj tam, gdzie jest dla, to za mną miejsce, e, tą, jak to się nazywało, przystań, port, jak zwał. Co wymyślę, to zrobię. To cóż, cześć.